Cześć moi drodzy, tu Nadia i witam Was już w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym filmie opowiem Wam o paru książkach, które mają tylko 300 stron, są krótkie, zajmą Wam jeden, może dwa dni, żeby je przeczytać i są naprawdę bardzo, bardzo fajne, wartościowe, ciekawe i po prostu rozluźniające. Nie wiem, czy to jest odpowiednie słowo, którego szukałam, ale nieważne, życzę Wam miłego oglądania i przejdźmy sobie do pierwszej książki. A kiedy zniknie pustynia jest to książka post-apo, trochę literatura piękna dla młodzieży. Opowiada o świecie, z którego w sumie zniknęły praktycznie wszystkie drzewa. Mamy tutaj główną bohaterkę, która żyje w takim jakby plemieniu, obozie, gdzie po prostu żyją na samym środku pustyni. Mężczyźni chodzą i szukają drzew, żeby je sprzedawać w tak zwanym wielkim mieście, żeby mieli pożywienie, wodę i inne środki potrzebne im po prostu do życia. No ale wiadomo, drzew jest coraz, coraz mniej, wyprawy są coraz, coraz dłuższe, a nasza główna bohaterka marzy o tym, żeby wraz z łowcami drzew wyruszyć na jakąś przygodę. Niestety, przez to, że jest dziewczyną, no to nikt nie chce jej wziąć, bo jest słaba, mała, nie da sobie rady, a ona jednak wierzy w powodzenie swojej misji, że nadaje się, że jest naprawdę dobra i uda jej się znaleźć jakieś drzewo i jeszcze im pokaże, że hej, mam moc, mam power i dam sobie radę nawet lepiej od was. I ona również wyrusza w taką wyprawę, która kończy się tak, jak się kończy. I zostawię was z taką nutką niepewności. Książka jest naprawdę bardzo, bardzo niesamowita, daje do myślenia, naprawdę. I opowiada właśnie o drzewach, o tym, jakie one są potrzebne, co nam dają. I to jest niesamowite, jak zmienia się nasza główna bohaterka w pewnym momencie przez tę swoją podróż, przez to, co przeżywa i przez to, co tam się dzieje. To jest naprawdę niesamowite. No i po prostu zacznijmy szanować drzewa. Dosłownie, jak przeczytacie tę książkę, inaczej będziecie patrzyli na drzewa i na cały świat, środowisko i tak dalej. Także ta książka jest naprawdę niesamowita i bardzo, bardzo Wam ją polecam. Szybko się ją czyta, tym bardziej, że ma przeogromne dziury, że tak powiem, czyli takie przerwy i duże literki, także jeden wieczór i po książce, a naprawdę warto. Kolejna książka, Zanim wystygnie kawa. Aktualnie jak Wy to oglądacie, to ja kończę czytać drugi tom, bo pierwszy tom oceniłam na 5 gwiazdek. Szerzej o tej książce opowiadałam Wam w poście na Instagramie, także jeżeli ktoś nie widział, to zachęcam Was, żebyście wbili do mnie na Instagrama i przeczytali sobie dłuższą recenzję tej książki. Krótko o fabule tej książki. Mamy małą kawiarnię w Tokio i legenda i plotki mówią o tym, że w tej kawiarni można przenieść się w przeszłość. Można spotkać się z kimś, kogo już z nami nie ma, można z nim porozmawiać, ale jest bardzo dużo różnych zasad i przez to ludzie generalnie nie do końca godzą się na to, żeby cofnąć się w czasie.
Jedna z tych zasad mówi, że trzeba wrócić, zanim wystygnie kawa. To jest najważniejsza zasada i jest kilka innych zasad, o których nie chcę Wam mówić, bo one wyjdą w trakcie czytania tej książki, jak oczywiście ją przeczytacie. Ja się świetnie bawiłam przy tej książce. 4 różne historie o zupełnie innej tematyce. Tutaj mamy 4 historie związane z miłością matki do syna, dziewczyny do chłopaka, żony do męża, a czwartej nie pamiętam. I siostry do siostry. Także 4 fantastyczne historie na temat miłości i to mi się bardzo podobało. Ja po prostu na końcu płakałam, bo ta ostatnia historia to jest takie podsumowanie wszystkich historii, które miały miejsce w tej kawiarni. I to naprawdę świetna sprawa. Książkę Wam polecam. Również szybko się ją czyta. Historia tej kawiarni, sam pomysł, ten klimat, który tutaj panuje, jest po prostu nieziemski i podejrzewam, że jeżeli jesteście fanami literatury pięknej, tak jak ja, zatopicie się w tej książce i w tej pięknej, kameralnej kawiarni. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo naprawdę dla mnie książka była super. Kolejna książka z literatury pięknej, W sam raz. O tej książce mówiłam 1000 razy, w sumie to nie raz. Jest to książka dosłownie o praktycznie wszystkim. Po prostu mężczyzna, który no niestety jest śmiertelnie chory, postanawia w kronice rodzinnej opowiedzieć całą swoją historię od początku do końca. Traktuje to trochę jako taką swoją spowiedź i tłumaczy się z różnych rzeczy, które zrobił, z błędów, które popełnił, historię miłości, historie jakieś szkolne i tego typu rzeczy. Jest to po prostu najzwyklejsza ludzka historia, która naprawdę bardzo mnie poruszyła osobiście. Jest tak wspaniała, taka przyziemna, bardzo spokojna i naprawdę, no, znowu kolejna książka, którą siadacie, 2 godziny macie już po książce i zastanawiacie się nad swoim życiem, czy wszystko, co robicie, jest dobre, czy jest zgodne z wami. No to jest taka książka, która po prostu daje do myślenia, czy w tym punkcie życia, w którym jestem, wszystko robię dobrze, wszystko jest okej, czy mogę coś zmienić, czy mogę zrobić coś lepiej. Kolejne polecenie, no naprawdę świetna książka. Teraz jakiś romansik dla młodzieży, czyli 11 papierowych serc. Przeczytałam tę książkę niedawno. Recenzję również znajdziecie na Instagramie, także Was tam zapraszam. Mamy tutaj historię Eli, która przez wypadek samochodowy traci pamięć, a dokładnie 11 tygodni swojego życia. Totalnie nie pamięta, co się wtedy wydarzyło. I nasza Eli próbuje odzyskać tę pamięć, znajduje jakieś rzeczy, których totalnie nie pamięta. Są to jakieś wspomnienia, o których nie ma w ogóle pojęcia. Nie wie co, gdzie, jak, z kim i dlaczego. I dostaje od jakiegoś wielbiciela liściki, w sensie papierowe serca. Na tych papierowych sercach ma wskazówki, dzięki którym ma sobie przypomnieć te 11 utraconych tygodni. I w sumie to tyle o fabule tej książki. Eli na nowo przeżywa swoje wspomnienia po prostu. Poznaje na swojej drodze chłopaka, który chętnie jej pomaga w rozwiązywaniu zagadek papierowych serc. Naprawdę książka jest świetna, jest słodka, ale nie przesłodzona. Są tam zwykłe nastoletnie problemy.
Eli jest czasem bardzo pick me, co mi na przykład nie odpowiadało, ale generalnie dobrze bawiłam się przy tej książce, trochę mnie odmóżdżyła i naprawdę była świetna. Także polecam, jeżeli chcecie się trochę odmóżdżyć, bo poprzednie książki no to raczej do odmóżdżania nie będą zbyt dobre. Książka, która jest chyba moim ulubieńcem w tym roku, a raczej jest jedną z książek, które były najlepsze, jakie udało mi się przeczytać w tym roku, jest to Piekarnia Czarodzieja. O tej książce jest cały film na kanale, także zachęcam Was, jeżeli chcecie poznać moją szerszą opinię na temat tej książki, ale generalnie książka opowiada o magicznej piekarni. W ogóle założyłam taką zależność, że opowiadałam niedawno o kawiarni, gdzie można się przenieść w przeszłość, a teraz opowiadam o piekarni, gdzie są magiczne ciastka i ciasteczka. To takie ciekawe, nie? Trochę. Książka opowiada o piekarni z magicznymi wypiekami, które piekarz robi na zamówienie. Mamy głównego bohatera, którego imienia nie znamy i nie łudźcie się, że poznacie je podczas czytania tej książki, bo po prostu nigdzie nie było powiedziane, a przynajmniej ja nie mogę sobie tego przypomnieć, ani nie kojarzę takiego momentu, gdzie poznajemy imię głównego bohatera. Ale tak, nasz główny bohater ma duże problemy w domu. Naprawdę bardzo duże, bardzo straszne. Znęcają się nad nim psychicznie i czasami fizycznie. Fizycznie rzadziej, ale bardzo, bardzo dużo i często psychicznie. Nasz główny bohater przez pewną rzecz musi uciec z tego domu i akurat dzieje się tak, że piekarz postanawia się nim zająć, zaopiekować i zatrzymać. Chłopak pomaga w tej kawiarni, dzieją się tam różne dziwne i ciekawe, magiczne rzeczy. Niech Was nie zmyli tytuł i piękna okładka, bo książka jest dla starszych czytelników, a nie dla tych młodszych. I ja Wam powiem, że ja myślałam, że jest to książka taka cukierkowa, a dostałam tak mocno po łbie, kiedy zobaczyłam, że jednak to troszeczkę cięższa książka i naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowa i świetna i ciężka. Przy okazji bardzo, bardzo ciężka, bo porusza bardzo ważne i ciężkie tematy. To tak czy siak, no mogę Wam polecić jako krótką książkę. No jej raczej w jeden wieczór nie przeczytacie, bo trzeba często przerywać to czytanie, żeby trochę ochłonąć, bo naprawdę bardzo dużo się tutaj dzieje. Chyba hit tego lata, jedna z bardziej popularnych książek w tym roku, a dokładnie latem, Muchomory w cukrze Marty Bijan. No i znowu mogę Wam powiedzieć, vlog z tej książki znajdziecie na moim kanale, także zachęcam do poszukania, zobaczenia. To jest historia pięciu znajomych, którzy wyjeżdżają w góry do przyrodniego brata jednego z bohaterów. Do domku z drewna i szkła. No po prostu klimat jest niesamowity. Naprawdę, to brzmi dobrze. No dom z drewna i szkła. Kto by się na to nie skusił? No nie znam takiej osoby, ja bym była w ogóle pierwsza. Z dala od zasięgu. Czytanie książek, oglądanie filmów na projektorze, na prześcieradle czy też wielkim ekranie, granie w planszówki, rozmowy, gotowanie i po prostu nawiązywanie nowych, fantastycznych relacji. Super sprawa, naprawdę świetna sprawa, aż do pewnego momentu, kiedy w tej książce zaczynają się dziać różne dziwne rzeczy. I z tym Was zostawię. Wiedzcie, że książka ma naprawdę niesamowity klimat, szybko się ją czyta, jest naprawdę bardzo przyjemna, jest świetna, jest tak ciekawa i tak poruszająca, w pewnym sensie poruszająca, bo porusza wiele fajnych i ważnych tematów. Każdy z bohaterów jest inny, więc możecie odnaleźć w tych bohaterach cząstkę siebie i to też jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Miłość ze snu. Książka, którą czytałam bardzo dawno, dawno temu, a opowiada ona o miłości. Miłości dziewczyny, która śni cały czas o jednym chłopaku i jakby jest zakochana w tym chłopaku, który jej się śni. Gdy zmienia szkołę, okazuje się, że jej chłopak ze snu istnieje naprawdę. Jego wada? Ma dziewczynę. To jest jego jedyna wada. Aczkolwiek okazuje się, że chłopak również śni o niej. Mają te same sny w tym samym czasie, po prostu śnią o tym samym, randkują sobie we śnie i to jest jakby niesamowite. I uwaga, nie sam wątek romantyczny mi się podobał w tej książce, a wątek snu, bo nasi bohaterowie starają się ustalić, o co tu chodzi, dlaczego mają te same sny w tym samym czasie i pamiętają każdą rozmowę ze sobą, każdy ten sen, każdą przygodę, jaką mieli podczas tych snów. No to jest niesamowite i ten wątek snu podobał mi się najbardziej. Ich snów wspólnych, dlaczego, co i jak. I oni też próbują się dowiedzieć, dlaczego mamy wspólne sny, o co w tym chodzi. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny wątek. Bardzo Wam polecam. Książka, szybciutko ją przeczytacie, naprawdę bardzo przyjemna, bardzo taka relaksująca. No i ciekawy jest dalej ten wątek snów. Na szczęście nie skupiamy się tutaj aż tak na tym wątku romantycznym, że muszą być razem, czy nie muszą być razem, czy się kochają, czy się nie kochają i tak dalej. Skupiamy się głównie na tym, dlaczego mają ten sam sen, te same sny cały czas i je pamiętają i przeżywają i tak dalej. Także to jest super. Teraz ostatnia książka i czas dla najmłodszych czytelników, czyli Malamander. Książka, którą przeczytałam, bardzo mi się podobała. Ma przepiękne obrazki w ogóle. Obrazki w tej książce to jest coś niesamowitego. Naprawdę. Naprawdę, te obrazki, dla tych obrazków warto przeczytać tę książkę. Jeżeli chodzi o fabułę tej książki, mamy tutaj chłopca, który pracuje w hotelu w biurze rzeczy znalezionych. I zjawia się dziewczynka, która się zgubiła, prosi go o pomoc, żeby znaleźć jej rodziców, którzy zaginęli w tym mieście, miasteczku w sumie. I oni próbują odkryć sekret Malamandra, czyli takiego potwora, gdzie legenda głosi, że on ma takie magiczne jajko, które spełnia życzenia ludzi, którzy po prostu znaleźli i mają to jajko. No i nasi główni bohaterowie przeżywają ze sobą przygodę szukania tego jajka, starają się je znaleźć i spełnić życzenie tej dziewczyny. Ten chłopak jest w ogóle totalnym tchórzem. Ona jest totalnie totalnym motorem napędowym. Ja nie wiem, po co on tam jest. Momentami jest śmieszny, zabawny, bo jest troszeczkę nieogarnięty, a ona ma po prostu ten power, ma tę moc i chce działać, szukać swoich rodziców i no bo ma motywację, a on po prostu trochę jej przeszkadza, więc nie wiem, po co on tam jest, ale z drugiej strony jest śmiesznie przy nim przynajmniej. No i on opowiada tę historię. To też jest bardzo fajne i bardzo ważne. Książka dla młodszych czytelników, chociaż mi bardzo się podobała i bardzo się przy niej wyluzowałam, dobrze się przy niej bawiłam, także i tym starszym może się spodobać, ale głównie kierowana jest dla tych młodszych. Moi mili, dziękuję Wam za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że Wam się spodobał. A jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz jakiś komentarz o tym, jakie Wy polecacie książki do 300 stron. Chętnie sobie zobaczę, może jakieś przeczytam, także dajcie znać, ja Wam życzę miłego dnia i widzimy się już w przyszłym tygodniu o 17:30. Cześć!